Był sobie raz Elvis. I Bunny.
Miasto moje, prosto miasto twoje. I tu świeci słońce, i tu jest wspólny projekt.
I babka Elvisa.
Moja mała blondyneczko.
Bunny nigdy nie lubił babci Elvisa.
Kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę.
Bunny skrywał pewien sekret, mianowicie palił papierosy. Tak się złożyło, że babcia znalazła owe papierosy. Bunny ostro się zdenerwował i poczuł się osamotniony.
Gitan, je rêvais enfant de vivre libre comme gitan.
Babcia wiedziała, że Bunny musi ponieść konsekwencje, więc skopała mu dupę. Bunny, chcąc się zrewanżować, podpalił babci głowę.
Czy ty wiesz, że mam łubież, łubież?
Babcia nie wytrzymała, założyła swoje nowe adidasy i ruszyła w pogoń za Bunnym. Lecz Bunny uciekał bardzo szybko, ponieważ miał nowsze adidasy. Babcia nie mogła dogonić Bunny'ego, lecz wiedziała, że musi działać dalej.
Show must go on. The show must go on. Yeah.
Babcia nie była taka głupia, na jaką wyglądała. Zaczaiła się między delikatesami a rynkiem i kiedy Bunny wracał do domu, spotkała się z nim oko w oko. Chcąc nie chcąc, musieli stoczyć walkę. Bunny po trzystu ciosach, jakie zadał babci prosto w twarz, mógł wreszcie odebrać zagrabione papierosy. Wyciągnął z paczki niebieskiego Monte Carlo, zapalił go i mógł wreszcie zaśpiewać swój hymn. Babcia już nigdy nie będzie nękać biednego Bunny'ego i Bunny znowu będzie mógł imprezować u Elvisa i palić u niego papierosy.